Dobra, kontynuujemy rozgrywkę i mamy 30 FPS-ów i jedziemy dalej. Jestem kamerzystą.
Jest kamerzysta.
Zamieniliśmy się rolami. Jak widać, ja mam kurczę tego pirata, on ma oryginała, on jest lepszy. O kurczę, ale pieców.
No, ja te u góry sprawdzam.
Aha, to się sprawdza?
No sprawdzaj.
No nie ma nic.
Bo jak są, to...
Ale pobajerowali, nic nie ma. Nie ma nic. Na dole.
U góry też, nie?
Ej, ale lagi. Otwieram się.
To idziemy.
No idziemy dalej. I tu co to?
Ojojoj.
Chyba nie... Chyba ten... Sądzę, że przez tą lawę się nie da przepłynąć, tam przelecieć.
No to czekaj, dodaj mi wszystkie itemki i przebiegnij przez to po lewej, dajmy na to. I jakby co, jak zdechniesz, to się tepnie.
Nie, ja jadę kolejką.
<laughs>
Wow! Ej, fuck, nie złapałem.
No. No to postaw wagonik, wsiądź, a ja cię popchnę.
<laughs> Idę, idę, czekaj. O, albo nie idę, nie, bo zginiemy, zginiemy, nie złaź tam.
No, dobra, to idź. No to, a no właśnie, tam jest ten.
Wbiłem? Wbiłem, jadę. Fuck, wyskoczyłem, jeszcze raz. <laughs>
Czekaj, bo ja jadę.
Ej, ej no.
No i zepsułeś mnie.
Dalej. <laughs> Kurde.
No uważaj, bo ja jadę.
Ej no, jadę, jadę, jadę. Spadam! Bo są lagi.
Ja też pomału jadę.
Ej, zatrzymały nas wagoniki.
Czekaj, czekaj.
Ej, ty zaraz lecisz mi w dupę, poczekaj. Jedzie?
No pomalutku. O, czekaj, o, szybciej trochę, o. I lecę, tam są kolorowe wełna jest. Nie, a nie, nie ma. No.
A, jej!
Dobra, ja rozwalam wagonik.
O fuck. Jadę.
Idź tam.
Ej no, czemu wagoniki się w ziemię zrobiły?
Ja biorę je.
I co tu teraz zrobić trzeba? Wbijam na drabinkę.
No.
Tu jest jakaś tabliczka. I...
Nie, tam musisz jumpnąć.
Czekaj, gdzie?
Aha, dobra.
No musimy tutaj.
Czekaj. Gdzie?
Tu na drabinkę, skaczemy tutaj. I tutaj taki parkour, lepakur, wiesz.
No, byś mnie zrzucił.
Ty jesteś za mną?
No teraz to już nie, bo żeś mnie zwalił. Ej, no dobra, idę naokoło. Znaczy, no naokoło.
No, na teleport, nie?
Kamerzysto.
O, dobra, ja cię kameruję. <laughs>
Kamerujesz mnie jak lamię?
Tak.
No, czaisz? Bo ja nie.
Patrzcie, jak on lami. O.
Wiesz co?
Nie wiem.
Przyspieszę to.
Spoko. Nie będzie nas słychać. Jak źle zmontujesz ten film, nie, to cię zabiję.
No wiem.
Chociaż, jak my to później skleimy?
Normalnie, weźmiesz to do WinRara, do archiwizen WinRAR i mi to prześlesz. Albo wrzucisz to na jakiegoś tego.
Aha.
Na jakiegoś tego stronkę. Wszystko zrozumiałe, nie?
Jak teraz nie przeskoczysz, nie? No teleportuj się, nie ma, kurczę, co ty robisz w ogóle.
<laughs> O Jezus.
Człowieku. Ja tu 30 FPS-ów, a ty pewnie 60 i rady nie też. O fuck.
No bo mi suba z...
No bo, no bo. O. Bo, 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 fuck. No bo, bo, bo.
Ja też nobów nie lubię.
<laughs> No bo, bo, bo.
O! Przeszłem, czaisz?
Przeszedłem.
Ale ja przeszłem.
No ja też. Wow. Wow.
Czaisz, ale proste. O Jezu, teraz trochę trudniejsze.
Dalej, ciskaj, bo nie chcę cię zepchnąć. No super. Oj, no to jest trudniejsze trochę.
Oła.
Ała.
No, <laughs> z drabinki nawet spadam, taki cienki jest.
Ja cisnę równo! Ej! Dalej, ciskaj. Czemu ty zawsze jak skoczysz na klocek, to kucasz?
No bo żeby nie spać z niego.
Aha! No tak, zapomniałem.
O, jak żeś to zrobił? No.
Wiesz, grałem w Dead Runa w CTS-ie. W CS-ie. W CTS-ie!
<laughs> CTS. Czaisz, przeskoczyłem.
Jej, jest dźwignia. Tylko się boję ją nacisnąć. Czekam na ciebie. Idę cię kamerowywać. Ej, fuck, jesteś już! Aaaa! Idzie, nadchodzi.
Dobra, idź.
Ciśnij dźwignię przeznaczenia.
Co tam jest?
I co tam się stało?
Ja tam wbijam.
O, nie boisz się?
Nie. <laughs> O, jestem, czaisz?
Nie. Ja też. Gdzie ty poszłeś po las? Ej, czy my tu czasami nie byliśmy?
Nie.
Aha, bo ty drzwi otworzyłeś tą dźwignią, żeśmy otworzyli drzwi tą dźwignią.
Czaisz, spadłem z własnej głupoty.
Super. Z własnej głupoty? Ej, o kurcz. Dalej wbijaj. We will rock you.
Fuck you. A! Spadłem.
<laughs> Nope. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. O! O! Jestem. Oj, coś nadusiłem.
Spadłeś. Kamerzysta. Kamerzystuj, kamerzysta.
Oh fuck! Zepsułem.
Co zepsułeś?
Kurde. Zepsułem! I są lagi, się zacięło. Ej, nie, tam jest drabina. Ej, patrz, zepsułem. Widzisz?
Co zepsułeś?
No bo ten piasek był na górze. I to nacisnąłem i się na dół spadło.
No i to miało się spadnąć.
A!
Tylko to chyba całe nie spadło.
No, też mi się tak wydaje. Oj, nie, tam da się wejść. <laughs>
A to po co ja się bawię w skakanie? A tam na dole co jest? Nic.
Ej, naciśnij dla diamentu.
Kamerzysta?
<gasps> Wziąłeś to?
Spadło chyba.
Nie.
A nie, mam. I spadłem.
Jeszcze? Ja chcę jeszcze. Mogę to otworzyć? Nie mogę. Ja chcę diament. To znaczy mogę to otworzyć, ale już nic nie ma w tym. Ej, patrz to, ja ci pokażę trik. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Bierz diamenta. Oho, ho, ho, to nie był diament też.
No to był wózek. No.
Ha, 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 dobra. Idziemy dalej.
Wiesz, ile ja mam tych wózków?
Ja też.
Ja chyba z 18, jak nie lepiej.
To jest jakiś labirynciol. Czekaj. Idziesz?
Ziom, czekaj. No.
Idziesz, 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 idziesz. Ła! O, żyję.
Ja też chcę. <laughs>
Tutaj jest jakiś... Że niby coś tam. Wow, jump! I? I co?
Normalnie MinecraftEdge.
Ale to jest normalne. Oj. To jest taki hardy po prostu, nie?
No!
Że... Ej, rzeczywiście, ja tutaj drabinki nie mogę doskoczyć. O, doskoczyłem. No co jest? Już doskoczyłem. Widzowie to będą widzieć, że doskoczyłem.
O nie!
Ej, no ta drabinka się jakaś śliska, nie?
No, ale ja się złapałem już.
Ja też.
Na shifcie trzymałem i zjeżdżał.
Jest! Jestem! Jestem! Oho, oho, oho.
No jakaś
Ja teraz cię będę... Ja będę cię teraz nakamerowywał.
Kamerywuj, kamerzysta.
Nie, nagrywał! O, jesteś.
I zaraz bym znowu spadł.
Lepa kur. Ej, zostań tam! Ej, poczekaj! Zostań tam. Ej, cofnij się o jeden klocek!
Kamerzysta, chodź.
Nie, bo ja chciałem taki fajny zrobić. Cofnij się o jeden klocek. Cofnij się, tutaj, tutaj. Cofnij się, bo to jest taki fajny, takie ujęcie fajne. Takie, wiesz. No, znaczy może nie wiesz. O.
Ale mam wypinać tobie dupsko, czy nie?
Nie, no przecież ja tu już jestem, nie?
Aha, no widzę.
I dalej ciśniesz. Ciśnij.
Kamerzysta! Tepnij się, kamerzysta.
Nie, ja wchodzę do góry.
<laughs> No dobra.
Ja jestem parkour, ja nie oszukuję.
Ten się szkoli na Mirror's Edge'a.
Ja jestem Fate.
Aha. A ja tamta druga.
No, nie wiem.
<laughs>
Celesta. Aha, aha. Dalej, ciśnij.
A dlaczego to są baby?
Nie wiem.
Jesteś...
Jakiś kompleks producenta, kurczę, tak jest.
Ci powiem, że nie skacz na te drabinki, tylko od razu tutaj. Czekaj, tu jest woda.
Dziękuję za podpowiedź.
Sewer. Saver.
Oredia... Or disposal. Aha, oh fuck.
Kamerzysta, jesteśmy w ściekach.
Mhm. Zapewne, tak. Wow.
Wiesz co, nie wiem, co tu zrobić. Idzie... O, kamerzysta.
Mhm.
Co ty? O, kupa. <laughs>
No to chyba miało przedstawiać właśnie gówno.
No też mi się tak wydaje.
No bo w ściekach jesteśmy, nie?
No. Długa jest ta mapka?
No dosyć, z 20 minut ma. Jak dobrze idzie, to 20 minut jest na luzie.
Spoko.
Chodź. Kamerzysta.
Where are you? Ej.
<laughs>
Jak? Przecież, ale to by zrobili przecież... O nie. Myślałem, że to będzie cały czas po schodach wchodzić, a tu nie.
Nie ma... Ojej, ale jajca! A! Chlub.
Chlub.
A gdzie to? Aha, tutaj. Gdzie jesteś, kamerzysta? Aha.
Jaki kamerzysta? Jestem jaco90lek. Ej.
Ała. <laughs>
A nie. Ej.
No...
A! Ej, a my czasami tu miała wejść? Chyba nie, nie?
Nie, ja teraz wiem, co mam zrobić. Chodź.
Ej, samochód.
No. <laughs>
<laughs> Z neonami podświetlone koła. <laughs>
Ja też chcę taki. My nie jesteśmy taki samochód.
Nie, też nie. Ja na razie nie potrzebuję samochodu. Za rok będę jeździł autem.
Najpierw to musisz mieć prawo jazdy.
No spokojnie.
Ja już w tym roku jeździłem, czaisz?
Ja też. O, ale bajer.
Kamerzysta, prawie bym się zrypał, tylko dobrze lagi były, bo bym się zrypał. <laughs> Gdzie idziesz?
Dalej, no idź.
Ja się boję. Trzeba napiąć pośladki.
Jej. I co? A, wybili okno, wanda, ale JP! Dresiarze tutaj. O.
Ej. Teraz osobiste pytanie.
Nie, ja nie jestem dresiarzem.
<laughs> Nie.
<laughs>
<laughs> O, czaisz? Czekaj, czekaj. A ja to sobie lewera nacisnę. No co jest? Popchnij mnie. <laughs> Pchnij mnie.
Ej, no przecież...
Cicho. Dwa.
Jedziesz!
Mhm.
Ej, a ja ciekawe, jak ja mam to zrobić.
O Jezus, prawie zdechłem.
Jadę.
Jezu, czekaj.
No!
Kraksa. Oj! Spadłem. Dlaczego zostawiłeś tego trupa?
Nie. Jak to trupa?
Gdzie ta dziura, żeby się wydostać jakoś stąd?
O fuck. Gdzie?
Zaraz, zaraz zdechnę, to lepiej nie wchodź. Dobra, znalazłem.
Gdzie?
Znalazłem.
Spoko.
Dobra, mam. Prawie zdechłem.
Jak my w ogóle mogliśmy pod tą wodą rozmawiać? Ja tego nie rozumiem.
No, my koksy jesteśmy.
Bracie bliźniaku.
Weź. <laughs> Nie przypominaj mi.
To było takie udane. Ej, no wyjdź!
Że aż mnie na mailu zbluzgali.
Tak?
No. O, czekaj, presnę butama.
Ej, i co?
O, świnki.
Świnki.
<laughs>
Świnki!
Wiesz co ci powiem, że to nam tylko utrudniło zadanie.
Dlaczemuż?
Bo tam był piasek, a teraz nie ma. Nie mogliśmy sobie normalnie przejść.
Ale to tak miało być. To musi być jak najtrudniejsze.
To jest dla debili właśnie, było łatwe.
No właśnie.
O Jezu!
Wow.
Jest... Kamerzysta, gdzie jesteś?
Kręcę cię.
Ale nie. Ja mam
Ja z każdej okazji korzystam, aby cię
Czaisz, blokłem się.
Ej. <laughs>
Wibruję. Ale osobiste pytanie, lubisz mnie?
Lubię cię.
Czy bardziej tego...
Ale nie znam Paweł Gamera, ciebie też nie znam, ale z tobą się lepiej gada niż z nim.
Coś mi to mówiono.
Że co?
Że lepiej się ze mną gada.
Idzie ja mam? Fuck.
Gdzie jesteś? Aha, tutaj.
Czekaj.
Widzę cię.
Ej, ale to jest hardkorowe ci powiem nawet.
No musisz stać na tej drabince.
O, jest, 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 jest! No kurde! Fuck.
<laughs> Koksisz. Paświnka uciekła.
To teraz ty mnie na kamerę wywój. Tak wiesz.
Nie, bo wyłączyłem. Sorry, ale wyłączyłem. A świnka uciekła.
O nie! No kurde! Co ty tam piszesz? Nie teleportowuj mnie. No co jest?
Dlaczego?
No bo nie.
Wystarczy, że enter wcisnę, na pewno?
No, nie. <laughs> Nie teleportuj mnie, bo ja chcę sam sobie wejść. Widzowie... Fuck. Albo ciskaj enter.
No.
Żartowałem, nie ciskaj. <laughs> No co jest?
Jeszcze nie będę wciskał. Kamerzysta nie umie wejść.
No bo... No ja, wiesz jak ciężko z kamerą wchodzić, no bez przesady, ej.
<laughs> Jest co pokażę ci, jak się to robi, patrz.
Dobra, nie złaź! No i teraz nie wejdziesz.
Jak to nie? No. A nie, dobra, wiem już o co chodzi, bo ty źle robisz.
Ha, jestem. <laughs> Było trzeba zejść, bo tylko to tylko jeden może wejść. Aha, łe. Ej, wiesz, że ja będę, wiesz, że dźwięki z GG są nagrywane, bo mi się co po chwilę ktoś dostęp na GG robi. <laughs> Sorry.
Spadłem.
Ej, o kurczę, teraz od nowa musisz bijać.
Nie, to jest drabinka.
A ja doskoczyłem.
No bo ty to masz farta. Nie udało się. No weź już wpisz mój nick i twój i prawie mnie depnij tylko enterek.
Nie.
Wciśnij enterek, jak ja będę leciał.
Nie, bo ja cię będę nakamerowywał. Wow.
Where are you? No blisko byłem.
What the fuck?
Wow. No ty masz skakać.
Wiem, spadłem.
Ja już próbuję przejść kolejne poziomy trudności.
O, czaisz, jestem?
Jesteś?
No.
Jesteś.
Ja idę po prawo.
Po prawo?
Ja jestem praworęczny.
Jest.
Nie. Ja się zesrałem i mam za ciężkie spodnie i nie mogę doskoczyć.
To nie jest to zbyt interesujące.
No wiem. I przyjemne do słuchania.
No. O fuck, a tutaj. Ktoś znowu wandale wybiły okno. Ej, tu są jakieś obrazy. Ej, kurde, rozwaliłem obraz. <laughs>
No to postaw go. Gdzie jesteś?
Do góry. Do góry. Do góry. Widzisz mnie. Patrz jakie widoki.
No idziemy.
Coś mi się wydaje, że zaraz... Że zanim tutaj dojdziemy, nie? Ej,
Presnij butoma. O Jezu!
co? O!
Na łeb by mi spadł.
<laughs>
Ej, o co tu kaman? Masz buta? A nie, dobra.
Nie mam buta. <laughs> Nie mam buta, co ty pieprzysz? Ej, ej. <laughs>
Aha, dobra, tutaj.
A,
Ej, wiesz, że jak spadnę, to zginę.
no to nie spadaj. Tam jest lód, jest napisane tam na tym. Ice, widzisz? Po prawej.
A, widziałem to.
Co to jest napisane?
Spadłem!
Spójrz na dół, zanim... Spójrz na dół, zanim skoczysz, tak było napisane. A ty żeś sobie skoczył. Lol.
No dobra. Czekaj tam. Oj.
Jak ja tam mam... Jak my tam mamy doskoczyć, chłop?
Ale czaj, że tu jest woda.
Ła! Ała! Teleport, please.
No to depnij się. O, ej, czekaj, a co jest tutaj?
Ja... TP jaco 90 lek to komornik 20, tak?
Wiesz, że bez tu.
Tak? Aha. TP jaco 90 lek, komornik 20, tak? <gasps> Jest!
O Jezu!
Ej, ale jak tu doskoczyć?
<laughs>
To jest hardcore, ci powiem.
Wiem. Czaisz, przeżyłem.
Ała.
O, pozbieram.
Ej! Ej! Oj!
Wiesz co, chyba zdechniemy to. Czek.
Ja domyślam się, że zaraz ktoś... Czekaj, a jest takie coś jak fly? Domyślam się, że zaraz mój kuzyn przyjdzie. Przyszedł mój kuzyn. Ej, dokończymy nagrywanie, nie? Później robię tylko takie cięcie będzie, wiesz.
No spoko.
Dobra, jest to dalszy ciąg Minecrafta, nagrywamy dalej. Odkryliśmy tutaj drabinkę, że tu sobie można wejść i tam na górę na obsydianie można wejść i...
A na obsydianie już się da skoczyć na luzie.
Dokładnie, to znaczy ja jeszcze nie skakiwałem, mam tory.
Ja dwa razy.
Nie wiem, po co ja tu coś rozwalałem w ogóle. A! Spadam.
Nie gadaj.
Nie żartowałem. I just kidding, haha.
A oglądałeś w ogóle coś takiego jak Rock and Roya, czy coś w tym guście?
No bez przesady, no raczej, że tak. To już są dość rzadko.
No to a Roya oglądałeś.
No, Roy oglądałem.
No to on powiedział, że jak pierwszy raz grał w Minecrafta, to... Znaczy to on myślał, że ręka to kutas.
Aha. Ej, ale to jest hardcorem. Ja robię TP do ciebie. TP, jaco90lek.
Komornik...
Nie, nie ma tak. O! Jestem. Aha, w mgnieniu oka wbiłem. Który tu żeś zleciał?
<laughs> Chodź.
Idę, idę. JP parkour, JP parkour, JP parkour. Fuck. I co te... Jest. I'm fucking awesome. Fuck!
Nie to skoczył.
Jeszcze raz cisnę.
Zrąbałem się.
Ej.
No, dziękuję.
Czekaj, jak ja... Ej, 60 FPS-ów mi się zrobiło.
Kamerzysta idź. To dzięki tym zdjęciom. Aha, jakby co to gratuluję szczęśliwej parze.
Tak, super.
Przekaż.
Mojemu kuzynowi. Nie, nie, ja nic nie przekazuję. Ej.
Przekaż kondolencje.
Ej, myślałem, że to się da doskoczyć, tak.
Ja też myślałem. No idź, Roya.
Sorry, Rock.
A nie, no Roya dla mnie jest lepszy. Ja Roka nie oglądam, ale Roya oglądam.
Bo Rock jest porąbany.
No wiem. No.
Jest! Jestem. I co da? I co da? Aha, tutaj. Ej, jak to?
No i to kamerzysta, kameruj.
A! <laughs>
<laughs> Kamerzysta się zrąbał.
Ale wiksa.
No nie!
Jestem dobry. Jestem dobry.
No bo ty cheatujesz w Mirror Edge'u.
Ha. Ha! O, jestem. I...
Ja też jestem.
What the fuck? O ja!
Tam masz.
Jak ja to mam doskoczyć?
Ja tam właśnie poległem pierwszym razem.
Nie.
Czaisz, jestem.
Super. Bo mi przeszkodziłeś.
Nieprawda.
Wszystko przez ciebie. Ja mam nagrane, zobaczysz.
<laughs> Dobra.
Ja mam wszystko nakamerowywane.
Do kamerowy wywój. Jak teraz się zrąbiesz, to...
To co? Kurde.
Zrąbałeś się?
Tak. Niestety. <gasps> No!
<laughs> O, złapał się.
<laughs> Ale hardcore. Ej, dobra, jeszcze raz spróbuję skoczyć. Jest.
Normalnie koksu.
Jest. Jezus ma... Jest. I teraz...
Jaki koksu? Kamerzysta.
Jej! I made it! Ej, idzie tutaj.
O Jezu. Jak tam spadnę na dół, to po mnie, wiesz o tym.
O ja. Ja też. Ej, to jest MinecraftEdge! Tak jest MinecraftEdge! Jest taki ten. Taki w MinecraftEdge tak jest. Kolejny odcinek taki będzie.
O Jezu. No bo to jest na podstawie Mirror Edge'a, gościu.
Ale pewnie...
Mirrors.
Ja jestem Rock. Nie, jestem Rojo, sorry. Ja jestem Rojo. <laughs> Ja jestem...
Czaisz, jak na razie idzie.
Nie. Ja jestem Czesio. Ja jestem Czesio. Czesio jestem.
To się zboczeniec.
Czesio, ja mam fotopstryczek.
Fotopstrykacza.
Fotopstryczek.
To było fotopstrykacza, inteligencie.
Fotopstryczek. Ej, to jest już koniec?
Nie, chyba.
Gdzie teraz?
Teraz tam.
Tu? To jest, ej, obrazy papieża.
Tak, gdzie?
No nie widzisz?
Nie. O patrz, śnieg. Kraina lodu.
Dupy. Ej, to się, ej, lód się ślizga?
No dałeś dupy normalnie. No co ty?
Ja nie wiedziałem, że lód się ślizga.
O, ice. A myślałem, że lód co innego robi. Dobra, ja idę tam. <laughs>
Że to innego roda, ale no, tak.
No kto inny chyba. Ej, ty idź w lewo.
Nie, ja tu cię nagrywam. Tak. Nakamerowywuję cię. No!
No idź.
Idę. Yeah. Włączyłem kamerę. Dobra. Nie! I'm
Zrąbał się.
falling down. Yeah. Yep.
A wiesz co, ja już mam tu ten. Ja oglądałem, bo ja tu jak ten multi gameplay guy to robił. Z Panixem w roli głównej.
Co?
Najpierw, nie, najpierw sobie tu...
Nie znam ludzi.
Nie gadaj.
No gadam.
Ej, no dobra, ja tu już przyszłem, to ty sobie możesz przyjechać, bo ci ułatwiłem robotę. Cześć.
Gdzie ty jesteś? Że ja mam tą kolejką jechać?
No, już ci powłączałem te boostery, bo one były powyłączane.
Jej. Jej.
Zajmie ci fotopstrykacza. Panie rękami masz.
Jej. Ej, fuck! Nie do tyłu! Nie do tyłu!
<laughs> Jedziesz.
Dalej chodź, idziemy.
Ale koksu. Ty weź, bo ja to wrzucam na ten mój drugi kanał, nie?
Co? Albo wiesz co, ty wrzucisz tamto, a ja wrzucę to i będzie ten, takie dwie części fajne. Albo coś. Nie, nie wiem, nie ogarnę, poczekaj. Nie wiem, jakoś to złączymy. Później się pogadam. Tylko że wiesz, która jest godzina? 18:38!
<laughs> Spóźnisz się.
Ja będę musiał o 19 iść gdzieś na zdjęcia.
No to myślisz, że nie zdążymy?
A ja chcę kasę zarobić.
Zdążymy. Aaaa! O, nie zdechłem. A to już koniec.
Diving! Wow!
I coś pokażę, magia tu jest. To już koniec, ale tu jest magia.
Thanks for playing here. Coś.
Play, <laughs> hif.
Jaka magia?
No co jest? Bo tu ciastka lecą.
Jaka magia? Gdzie? Ciastka! Ciastka! Ciastka, ciastka, ciastka. Yeah, I like.
Ej, a ty możesz kompas zostawić włączonego, czy nie?
A czemu nie?
Bo byś to wrzucił na WinRara i byś mi to przesyłał.
No dobra, ale wiesz, ile to będzie zajmować? Chłopcy, chłopie.
No to wrzucić to na jakąś stronę tam, a ja sobie to ściągnę.
Ej, rozwaliłem tego.
Ale tam coś jest, Sfelu. Bo to nie będziesz fotopstrykać.
Idziemy. Dobra, to już jest koniec.
O, ciastko leci. Tam też. O, drugie. Patrz, a ja mam 8,5 ciastek. <laughs> Ciastko.
Dobra, nie no, to kończymy, nie?
No raczej.
Nie.
Thanks for playing.
Jej!
No.
To był to escape w wykonaniu komornika 19, 20 oraz ja 19 oraz jaco90leka.
19, no.
Więc subskrybujcie go i mnie, komentujcie.
No. Ale ja ci zajebię suby, bo ja potrzebuję bardziej.
Subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oceniajcie, peace. Dalej, teraz twój tekst.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobra, cześć.
Aha.